Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Culture Maniac. Dzisiaj zrecenzuję dla Was pierwszy odcinek serialu Marvela Moon Knight, który jest dostępny na platformie Disney+. Od momentu, w którym dowiedziałem się, że Moon Knight dostanie swój serial, byłem ciekaw, jak to będzie wyglądało w praktyce. Tym bardziej, że po raz pierwszy mamy do czynienia z sytuacją, w której nowy bohater MCU jest nam po raz pierwszy przedstawiany we własnym serialu, a nie filmie. Klasyczne origin story mogłoby być zbyt mało wciągające dla większości widzów i niestety zbyt nużące. Na całe szczęście fabularnie pierwszy odcinek Moon Knighta daje nam całkiem interesujący początek z twistami fabularnymi, które zachęcają nas do dalszego oglądania serialu. Pewnie zastanawiacie się również, czy formuła superhero powoli nam się nie wyczerpuje. Otóż moim zdaniem nie. Mieliśmy już sitcom pomieszany z fantasy, sensację przeplataną thrillerem, science fiction połączone z mitologią nordycką i świąteczną komedię o odkupieniu ze scenami akcji w tle. Gdzieś tam w zanadrzu czeka nas jeszcze space opera, więc różnorodności raczej w tej materii nam nie brakuje i podobnie jest w tym wypadku z serią Moon Knight. Gatunkowo to trochę kino detektywistyczne, w którym odkrywamy fabułę poprzez umysł głównego bohatera. To trochę jak wykopaliska archeologiczne i motywy starożytnego Egiptu, które nadają serii wspaniałego klimatu. Kilka scen przewodzi na myśl straszny, wręcz przerażający horror i mimo że jesteśmy w samym centrum akcji, to nie bardzo rozumiemy, co dzieje się na ekranie ze względu na psychodeliczne zachowanie głównego bohatera. W zasadzie odkrywamy historię razem z nim i jest ona dla nas tak samo dziwna, przerażająca, ale i intrygująca i ciekawa, że chcemy się w nią zagłębiać. Główny bohater to wreszcie człowiek z krwi i kości, z którym możemy się utożsamić. Ma on własne problemy natury prywatnej i zawodowej, z którymi się boryka jak każdy z nas. Oscar Isaac doskonale wczuł się w tę rolę i jest w niej niezwykle przekonywujący, zwłaszcza w takiej kreacji go jeszcze chyba na ekranie nie widziałem. Ethan Hawke natomiast gra kogoś w rodzaju kaznodziei, który kieruje sektą. Jego motywacje są teoretycznie dobre, ale sposób, w jaki osiąga swoje cele, jest mało etyczny i społecznie akceptowalny. Niemniej jednak rola zagrana jest bardzo dobrze i już nie mogę doczekać się kontynuacji jego wątków, zwłaszcza scena otwierająca odcinek z jego udziałem budzi spore kontrowersje.
Realizatorsko nie ma się do czego przyczepić. To Marvel, który ma dużo forsy, więc i nie ma się co dziwić, że wszystko tutaj do siebie niezwykle pasuje. Sceny akcji są dynamiczne, bardzo często kręcone z jednej kamery, co dodaje im uroku. Czy przykładowo ujęcie w muzeum, gdy widzimy, że z góry ktoś przygląda się głównemu bohaterowi. Tego typu zabiegi potęgują poczucie zaszczucia i degradacji umysłu postaci granej przez Oscara Isaaca. Zwłaszcza, że ciężko odróżnić, co było jawą, co było snem, a co działo się w momencie, kiedy alter ego głównego bohatera przejmowało nad nim kontrolę, czyli w tym wypadku tytułowy Moon Knight. Efekty specjalne CGI, jak i kostium tytułowego bohatera wyglądają jak w każdej większej blockbusterowej produkcji po prostu genialnie i nie ma się czego wstydzić. Podsumowując, obawiałem się powolnego i bardzo mozolnego startu oraz ciężkiego progu wejścia w nową serię, a dostałem angażujący wątek główny, ciekawych bohaterów, sporo frajdy i rozrywki i pewne novum w postaci problemów psychicznych pokazanych w bardziej interesujący i ciekawy sposób, co mnie zaintrygowało i już nie mogę doczekać się kolejnych odcinków serialu. Wam serial na ten moment oczywiście polecam, myślę, że kolejne odcinki również będą fantastyczne i zapraszam Was do kolejnych recenzji na kanale Culture Maniac. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!